Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Witam Skorpiony, osoby spod znaku Skorpiona. Na czytaniu ogólnym, moi drodzy, yy, na nadchodzący tydzień. I po prostu zrobię w ten sposób. Jedna karta, czyli jedna energia, moi kochani, na każdy dzień. Zaczynamy. Zapraszam serdecznie Skorpiony na czytanie tygodniowe. Skorpiony, czytanie na nadchodzący tydzień. Siódemka, kochani, poniedziałek, siódemka monet. Wtorek, moi drodzy, dziesiątka mieczy, środa gwiazda. Jeśli chodzi o po- poniedziałek, kochani, to siódemka de- denarów mówi nam o takim postoju, o przeczekaniu, kochani. Yy, moi drodzy, to jest karta tego typu, że to przeczekanie, ten postój, to zatrzymanie, powiedziałabym, ono służy po to, żeby sprawy jakieś, które, do których macie jakieś wątpliwości, yy, które są takie trudne dla Was do rozwiązania, kochani, to po prostu to jest taki dzień na przemyślenia i żeby pozwolić tym sprawom, które Was nurtują, kochani, które są do załatwienia, pozwolić tak jakby im się rozwinąć, dojrzeć i dobrze im się przyjrzeć. Yy, wtorek, moi drodzy, dziesiątka mieczy. Jest to karta mówiąca, że tego dnia poczujecie się tacy przybici, kochani. Właśnie o tym ta karta mówi. Coś nie pójdzie tak, coś Was nie zadowoli. Moi drodzy, coś po prostu y, będzie Wam tak jakby doskwierało i będziecie czuć się tak, że właściwie nie macie sił podnieść się, moi drodzy, ale proszę mi wierzyć, to są w zasadzie miecze, to są myśli, kochani. To możecie mieć takie odczucie. Moi drodzy, i to jest ten rodzaj energii, który mi w ten sposób, tak, jeżeli upadasz, to jest przykre, uciążliwe, ale nic nie pozostaje, jak tylko się podnieść, bo po prostu y, to są myśli i trzeba te myśli negatywne, moi drodzy, odrzucić, spojrzeć i jaśniej na swoje otoczenie, na swoje sprawy, kochani, i po prostu zrobić, co jest możliwe do zrobienia i po prostu podnieść się z tego upadku, tak? Ale moi drodzy, to nastąpi, bo środa zdecydowanie już lepsza jest, jest gwiazda. Gwiazda mówi o tym, że będziecie mieć pozytywną energię, czyli ten wtorek to po prostu przykry dzień, taki upadek poczujecie, ale środa, moi drodzy, do przodu, bo gwiazda mówi, że możliwe są y, Możliwe jest zrealizowanie swoich zamierzeń, kochani. Jest coś takiego jak prowadzenie z góry, symbolem tej gwiazdy, czyli wsparcie, moi drodzy, takie wręcz duchowe, od wszechświata, moi kochani. Taka siła wewnętrzna w was wstąpi, tak, w środę. Moi drodzy, i to jest też jeszcze tego typu karta, która mówi o tym, że jeżeli ktoś z was ma jakieś zdolności, kochani, które mógłby przekuć później na sprawy, powiedzmy, materialne, zmaterializować, po prostu, powiedzmy, móc zarobkować na tych swoich umiejętnościach, zdolnościach, to moi drodzy, nie obawiajcie się, bo gwiazda was poprowadzi. Po prostu przedstawcie to, jeżeli macie to, taką możliwość większemu jakąś gronu ludzi, moi drodzy, i z tego możecie czerpać później korzyści. I być może w środę, kochani, będziecie właśnie byli w takim nastroju bardzo pozytywnym i będziecie myśleli o takim rozwoju swoich możliwości. To była środa. Przepiękna karta, czyli z tej dziesiątki wtorkowej podnosimy się, kochani, i gwiazda nas, was będzie prowadzić. Bardzo pozytywna energia, bardzo rozwojowa, moi drodzy, i dająca bardzo duże możliwości przede wszystkim. Czwartek i piątek, kochani. Moi drodzy, piąt-, w czwartek osiem monet. Osiem monet mówi, kochani, że będziecie pochłonięci pracą, że w tej pracy będzie takie pełne zaangażowanie. Czeka was, tak, ale to tylko, nie musi tylko chodzić o pracę, moi drodzy, w jakiejkolwiek sprawie, na przykład w sprawie uczuciowej, yy, związkowej, kochani, to po prostu ten dzień będzie tak jakby poświęcony na takie zaangażowanie się, na takie wniknięcie w detale, dopracowanie wszystkiego. A wracając na przykład do pracy, do spraw zawodowych, to tak jakby początek wspinania się po szczeblach kariery, kochani. Środa, czwartek. W piątek, kochani, macie asa buław. No jest to energia bardzo pozytywna, taka rozgrzewająca, moi drodzy. Wstąpić, wstąpi w was w czwartek taki ogień wewnętrzny. To się może obudzić was, jeżeli nawet tu były jakieś sprawy przykre w poprzednich dniach, kochani, to może właśnie poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, właśnie w piątek, moi drodzy, możecie poczuć taką, taki przypływ energii, kochani. To był piątek, tak? Piątek.
Sobota i niedziela, moi drodzy. Sobota dla Was jest energia z karty Wisielec, kochani. To będzie taki dzień dla Was, że yy, moi drodzy, no zatrzymanie. Tu energia w piątek rozpierająca, ale tu coś Was zatrzyma, moi drodzy, bo być może stanie coś na Waszej drodze albo ktoś, yy, co spowoduje, że, kochani, byłoby dobrze, żebyście spojrzeli na daną sprawę czy na daną osobę z innej perspektywy, kochani. Tu przyjdzie Wam, może przyjść Wam do głowy taka myśl, żeby zadziałać inaczej niż w poprzednich okresach, zadziałać inaczej w swoim życiu, w swoich sprawach, żeby po prostu osiągnąć y, zamierzony efekt, kochani, żeby po prostu y, y, kochani, zamierzony efekt, jak i również z myślą o przyszłości dotrzeć do właściwego punktu i osiągnąć swój cel, kochani. I karty sugerują, że żeby spojrzeć na niektóre sprawy, na niektóre osoby w inny sposób niż dotychczas i działa, zadziałać inaczej niż dotychczas, to przyniesie oczekiwane efekty. Kochani, na niedzielę macie Królową Mieczy, moi drodzy. Możecie wy poczuć się w takiej energii Królowej Mieczy. Tak, jak najbardziej, kochani. Tutaj, no, na emocje to tutaj wiele miejsca nie ma, bo Królowa Mieczy to jest osoba taka, y, która działa na poziomie umysłu, kochani, y, analizuje wszystko, ona też doskonale wie, czyli to się tyczy Was, kochani, ona doskonale wie, jak pewne sprawy podziała, za, zrobić, co odciąć, moi drodzy, co odsunąć, a co jest godne rozwoju i nowe jakieś projekty, nowe myśli, kochani. Tego typu dzień taki będzie. I tutaj Królowa Mieczy na przykład też może się odnosić, znaczy odnosić, ona może po prostu symbolizować, że ten upadek z, z wtorku, prawda, ta dziesiątka mieczy, po prostu to już pójdzie całkowicie w zapomnienie, bo tutaj jest to osoba dość silna, kochani, i bardzo logiczna, moi drodzy. I to niedziela może być takim dniem, kochani, ale też również może być to tego typu dzień, że spotkacie albo spotkacie się z kimś, z osobą właśnie taką y, bardzo inteligentną, która zwróci uwagę na pewne sprawy, które po prostu były dla Was męczące czy niedogodne, kochani, i być może tak jakby z pomocą przyjdzie Wam, żeby po prostu działać we właściwym kierunku. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam serdecznie na następne czytania.